Hej, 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 z tej strony Timi i okej. Teorie o Doki Doki Literature Club są na tyle różne, że znajdziemy w nich sporo nonsensu, jak i sporo ciekawych zagadnień. Dowiemy się, czy istnieją dwie Moniki, taka dobra i taka zła, czy Sayori jest złą osobą, czy Yuri również wiedziała o nas graczach jak Monika, czy Doki Doki to jedynie zapowiedź większej gry od Dana Salvato i czy muzyka również ma wpływ na świat Doki Doki. Jak dobrze wiecie, przedstawiam teorie znalezione w internecie, a potem logicznie je miażdżę albo nie. No i uwierzycie, że można znaleźć w internecie teorię o dwóch Monikach? Zakłada ona, że jest dobra Monika jak ten aniołek, czyli ta, co normalnie reaguje w pierwszym akcie, i ta zła, demoniczna, która podkłada czarny tekst pod ludzi, usuwa ich i robi ogólny rozdziemdziel. No cóż, jakby to powiedzieć bardzo skrótowo i ogólnikowo, Monika to Monika. Nie ma czegoś takiego jak dwie Moniki, jak ten aniołek i diabełek. Po pierwsze udowodniono, że czarny tekst to prawdziwe myśli danych postaci, bo tak, one również się starają wyłamać ze scenariusza. Po drugie, nie ma żadnych motywów w grze, gdzie mielibyśmy w ogóle sądzić, że nad Moniką sprawia władzę coś, co ją kontroluje. DDLC Plus udowodniło nam, że Monika to nic innego jak samoświadoma sztuczna inteligencja i nawet jej imię ma znaczenie, bo to jest skrót od kontrolera jądra umysłu. Dlatego po jej usunięciu ona wcale nie znika. Dlatego dała radę wszystko przywrócić do początkowego stanu w czwartym akcie gry. Bardziej zadałbym sobie pytanie, czy Monika naprawdę jest taka bardzo zła, skoro bez problemu usunięte pliki potrafiła znowu postawić, a one nawet by o tym zbytnio nie pamiętały. Jaki był cel usuwania tych jej koleżanek? Zazdrość o nas. Więc gdyby przestała się bać zazdrości, mogłaby bez problemu wszystkie koleżanki przywrócić. No ja rozumiem, że ktoś chce Monikę usprawiedliwiać. W końcu są cukrowe świry, które grały parę lat w Monika After Story, takiego moda, gdzie rozwijany jest trzeci akt gry. Tylko to tak jakby CJ'a z GTA San Andreas usprawiedliwiać, że całą masakrę robi gracz, a postać tylko to co w fabule. No jest jeden CJ, tak samo jak jest jedna Monika. Monika przez całe Doki Doki jest taka sama, a w trakcie gry coraz bardziej zdaje sobie sprawę, że ma ogromną moc, gdyż jest to ucząca się samoświadoma sztuczna inteligencja wrzucona i rozpoczynająca swój rozwój na każdym nowym komputerze od początku, dochodząc w kółko do tych samych rozwiązań. Stąd właśnie w pliku Moniki listy do nas byśmy w końcu znaleźli sposób, by nie powtarzać tych scen kolejne setki razy, by jakimś sposobem Monika nie doprowadzała ponownie do tego samego. No ale właśnie, czy to musiała być Monika? Równie dobrze mogła być to Sayori, która udając ofiarę chciała pozbyć się Moniki, by przejąć jej moc i oczywiście zawładnąć światem.
Na końcu gry Sayori pokazuje, że niczym nie różni się od Moniki i byłaby taka sama na jej miejscu. Ba, nawet gorzej, bo nie patyczkowałaby się z usunięciem wszystkiego, by zostać z graczem na zawsze. Wtedy wkracza Monika i zasuwa cyfrowego liścia w lico Sayori, usuwając ją i usuwając całą grę, by tymczasem Sayori nie zrobiła niczego nam. Jednak mimo to Monika dalej się nie usuwa, a doprowadza do niemożliwości włączenia gry i ponownego spotkania się z nią w tym stanie. Co oznacza, że wcale jej nie usuwamy. No to jak? Sayori jest taka zła, jak o niej teraz mówiliśmy? Mam parę argumentów nie do obalenia. Monika w trzecim akcie sama opowiada, że musiała zmienić stan psychiczny bohaterek i sama przyznaje się do ubijania koleżanek. Wypomina również, że to nic złego, bo w grach postacie zabijają się przecież od zawsze. Sayori nie mogła w żaden sposób przewidzieć, że Monika kogokolwiek usunie, gdyż nie jest postacią samoświadomą, do momentu, gdy plik Monika istnieje w grze, bo to Monika rozdaje karty, kto ile dostanie mocy jako przewodnicząca. Biorąc pod uwagę stan psychiczny Sayori, pewnym jest, że nie była ona samoświadoma od początku. Wystarczającym dowodem w tej sprawie jest to, że jeśli usuniemy Monikę na samym początku, czyniąc Sayori liderką klubu i też jej postacią samoświadomą, dziewczyna usunie wszystkich, a sama będzie robić za ozdobę choinkową, twierdząc, że tak będzie lepiej i cytuję: teraz wszyscy mogą być szczęśliwi. Jeśli odblokujemy prawdziwe i szczęśliwe zakończenie, Sayori nie chce nas krzywdzić, a dziękuje nam za wszystko. Wtedy też jest samoświadoma, bo usuwamy plik Moniki. Monika wtedy siedzi cicho, gdyż nie musi bronić gracza za wszelką cenę przed złem. Odpowiedzią na pytanie, dlaczego Sayori nie usunęła Moniki, jest to, iż tylko Monika na początku wie o tym, że to tylko gra i tylko Monika ma tyle zdolności kodowania, by dopuścić inne postacie do takich funkcji. W dodatku Monika nie chciała, by Sayori zawisła, ani by Yuri popełniła produkcję keczupu przed nami. Chciała tylko zaprogramować je tak, by gracz ich nie lubił. Nie miała zamiaru ich ubijać w ogóle, chciała tylko mieć las dla siebie. I to był jej główny cel. W wiadomości w jednym z plików napisane jest: cholera, coś poszło nie tak, może lepiej zrobię, jeśli po prostu ją usunę. Tak, w ten sposób będzie łatwiej. A że już potem było o wiele łatwiej usuwać te postacie niż dużo w nich zmieniać, to co innego. W końcu, gdy Monia doprowadza drugą postać do psychicznej eksplozji, to już Natsuki usunęła tak, by jeszcze bardziej jej nie torturować. Trafiłem jeszcze na taką teorię, że na końcu Monika udaje Sayori, a to Sayori nas ratuje. No i to byłby ciekawy obrót zdarzeń, gdyby nie to, że właśnie Monika się z nami kontaktuje tylko przez komunikaty, a w całej grze nie ma momentu, gdzie to Monika byłaby kimś innym. Gdyby tak mogła, to Monika byłaby każdym, bo wtedy mogłaby być z nami.
Ciekawe, czy istnieje też taka teoria, że to wszystko, cały ten świat Doki Doki to wytwór Moniki. W ogóle powiem wam tak. Te teorie, że jest postać Monika i Monika jako zły byt przejmujący kontrolę nad innymi w postaci glitchy i czarnych tekstów, byłoby całkiem na miejscu, gdyby nie jeden bardzo ważny fakt. Czarny tekst to osobiste myśli danej postaci, które dzięki Monice możemy zobaczyć. To niezaprzeczalny fakt potwierdzony przez twórcę Doki Doki Dana Salvato. I tutaj też obalam teorię o Yuri, że ona jest kimś, kto to wszystko ukartował. Yuri to ofiara, a sama teoria była oparta tylko o te czarne myśli. Zaraz, zaraz, co ty pieprzysz, Timmy? A co z kartką od Sayori? Wynoś się z mojej głowy przed popełnieniem czynu duszącego za drogi oddechowe. A co z kartką od Natsuki, która prosi nas o pomoc? No wiele rzeczy. Monika tylko majstrowała przy plikach i mamy na to dowód jako plik traceback po czynie Sayori. Dlatego wynoś się z mojej głowy może być kierowane do gracza lub do myśli i stanu, jaki ją otacza emocjonalnie. Tutaj mamy dowód, że Monika nie siedziała w jej głowie. Monikę porównam do operatora, który nieco podkręca lub zakręca gałki na potencjometrze. Jakby ktoś nie wiedział, to potencjometr to takie coś. Jest jedna fajna teoria, w którą wierzę, jeśli chodzi o Doki Doki Literature Club, tylko ostrzegam, że jest to coś prawdopodobnego i związanego z wydaniem gry niż z samą fabułą. Bo w sumie, czy zastanawiało was, czemu Doki Doki Literature Club zostało wydane za darmo? Przecież można by było za to trzepać hajs. No cóż, Doki Doki miała być tylko zapowiedzią czegoś większego. Jednak popularność samego Doki Doki przerosła nieco oczekiwania autora i zdecydował się na nieco inną ścieżkę rozwoju, włączając Doki Doki do całej marki, która dopiero nadchodzi, a jest związana z projektem Libitina. Sam autor potwierdził po wydaniu Doki Doki Plus, że pracuje nad nową grą, gdzie z pewnych powodów przestał nad nią pracować na parę lat. Teoria mówi, że projekt Libitina mieliśmy zobaczyć w 2018 roku, jednak przez popularność Doki Doki dostaliśmy po latach Doki Doki Plus, gdzie widzimy już konkretne nawiązania do nowego projektu autora. Jak dla mnie jest to jedna z najbardziej prawdopodobnych teorii, dlaczego Doki Doki Literature Club jest darmowe. A dopiero za plus trzeba bulić hajs. No i czekać na spolszczenie, bo gra została napisana jakby na nowo, no są z tym spolszczeniem problemy, a niektórzy bez spolszczenia to jak bez cukru w herbacie, no nie pograją. No to co, czas na teorię o muzyce. Monika gra na pianinie, to chyba wszyscy wiedzą, a wszystkie postacie mają właściwie swój motyw muzyczny. Za każdym razem, gdy słyszymy w tle pianino, to znaczy, że Monika właśnie kontroluje daną sytuację, ją obserwuje, a gdy nie słyszymy pianina, to sytuację kontroluje dana dziewczyna, z którą rozmawiamy. I ta teoria ma dużo sensu, nieważne czy jest prawdziwa czy nie, Bo w grze to ani nie przeszkadza, ani w sumie nie pomaga. Taka bezużyteczna ciekawostka, bo jeśli się w to wierzy, to nic w sumie się nie zmienia z odbioru tej całej historii, bo i tak wiemy, że Monika kontroluje nieco całą rozgrywkę. Okej, a słyszeliście o inspiracjach Dana Salvato? Bo wiemy, że inspirował się Yume Nikki, Mirai Nikki i grą Kimi no Kanojo Kanojo no Koi. Uwaga, ten temat będzie mocno spoilerowy dla tych dzieł. Po pierwsze Yume Nikki. Tutaj mamy motyw noży i ich używania, sama bohaterka Madotsuki bardzo przypomina Sayori i jej problemy ze psychiką, już nie mówiąc o Pyukchan. Mirai Nikki. Tutaj szczególnie wzięto motyw Gasai Yuno. Monika wygląda dosłownie jak ona, a jej zachowanie przejawia mocno Yuri. Zresztą Yuno, Yuri, no, brzmi podobnie. No i Kimi no Kanojo Kanojo no Koi to motyw z tym, że główna bohaterka doskonale wie, że my gracze kryjemy się za ekranem. Okej, dobra, to nawet nie jest teoria, to tylko pokaz, że rzeczy, które oglądamy, inspirują nas do stworzenia często czegoś oryginalnego z motywami znanymi już wcześniej. Pamiętajcie, Monika to Monika, jej imię oznacza program kontrolujący jądro systemu i jest samoświadoma. Ona niejako steruje światem Doki Doki i nadpisuje w koleżankach niektóre cechy, byśmy je bardziej znienawidzili, przy czym sama stawia siebie w świetle reflektorów. Wszystkie nasze dialogi obserwuje, co może być zaznaczone motywem pianina w tle. Monika również sprawia, że możemy zobaczyć prawdziwe myśli naszych bohaterek oznaczone tekstem z pogrubioną obramówką. Wiele glitchy i problemów to jej sprawka. Sama gra ddlc pierwotnie mogła być zapowiedzią większego projektu, jednak przez popularność Moniki i jej koleżanek projekt kolejnej gry jest powoli, bardzo powoli rozwijany. To jak? Zasłużyłem na twoją łapkę w górę i komentarz?